Dokumenty odebrane, kwiatki podlane. Mogę biec dalej. No i to już pachnie świętami. I to bardzo, bardzo. Dzień dobry, Jędruś. Patrzcie, co tam mamy za oknem. Śnieg na dachach. Jej! Chociaż troszeczkę. I od razu przyjemniej. Stefankę to mruczęta odpaliłaś. Dzień dobry, kolejny dzień, kolejny vlogmas. A ja dojechałam właśnie do Tarnowskich Gór. Kruszy śnieg. A to niespodzianka, 2 dni temu było 11 stopni. A spada śnieg. Chociaż już mnie nic nie dziwi. Jadę na ostatnie zakupy i muszę wejść do szkoły, wyciągnąć coś ze skrzynki, iść na pocztę, pozałatwiać kilka spraw jeszcze tutaj. Więc mam nadzieję, że uda mi się to naprawdę szybko ogarnąć i wrócę do domu sprzątać i gotować, bo dzisiaj mam coś pysznego do zrobienia, takiego no, więc <laughs> głodna jestem po prostu, wiecie, muszę jeszcze coś przekąsić. No dobra, to lecę na te zakupy i odezwę się, jak już będę w szkole. Dotarłam. Jest i ona, moja piękna. Dokumenty odebrane, kwiatki podlane. Mogę biec dalej. Pa szkoła. Przyjadę zaraz po świętach. To jest tak przytulnie jak w domu. Jak tu miło. Wieki całe nie byłam w lumpeksie, naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatnio byłam. Więc wchodzę. Tak na chwilkę. No momencik. Znalazłam złotówkę. Tyle wygrać. Wróciłam do domu, do moich ozdób świątecznych i zaczynam pichcić. Bo jak co roku mama kupuje mi szynkę taką wędzoną, surową, dobrą. Kupuję też sobie. Gotujemy te szynki na wywarze z tej szynki. Robimy żurek. No i to już pachnie świętami. I to bardzo, bardzo. Więc patrzcie. Tu już się zaczyna gotowanie szyny. Będę ją sobie tutaj gotować i dusić, a potem właśnie na tym zrobię żurek, więc na wieczór będzie jak znalazł.
I'm walking around making small Talk with people that pass me by. I share a laugh.
No dobra, co prawda sukienkę założyłam na leginsy, mam świetne skarpetki, takie włochate papuszki, ale chcę Wam pokazać mój zakup z lumpeksu na święta. Taką sukienkę dorwałam, 100% wiskoza, chociaż tak wygląda jak lniana. Ten pasek jest mój, też z lumpeksu zresztą, nie teraz kupiłam, jest już stary, ale nie było tutaj paska, zobaczcie. Z Reserved zapłaciłam 35 zł, a wydaje mi się, że na święta będzie super. Pięknie wyglądać, jakaś biżuteria, czerwone usta do tego i będzie bardzo świątecznie. Taki ładny kolor, nie? A na lato później też jak znalazł. Szukałam czegoś tak właśnie na święta. Wydaje mi się, że to też będzie dobry wybór. Ładna, co? Jędruś? Ładna sukienka? Fajna? Mrugnij oczkiem, jak ci się podoba. Nie. Chyba nie bardzo. Co? Podaj łapkę, jak ci się podoba. Aha, i się przytulasz. Podgryziesz, przytulasz. Co ty robisz? Łapka. <laughs> Powiedzmy. No. Jest tak. Co? Na szybko. Wrzucę ją teraz do pralki. Niech się wypierze. Jeszcze ją pewnie będę musiała wyprasować. Podobają mi się te pufki. Taki retro klimacik ma ta sukienka. I najlepsze, ma kieszenie. Z dwóch stron. Żyć nie umierać. Szyneczka ugotowana jest na wysokościach z wiadomych powodów, takich futrzanych. A tutaj już jest cały wywar. Jest pełno warzyw, czosnek i tak dalej. I teraz wlewam żurek siewierski. Mam już tutaj grzyby suszone, się namaczają. I będzie pychota. Patrzcie, co kupiłam dla moich kotełków. Tak, na święta już. A co tam? W Aldiku była promocja. 39 zł za takie legowiska. A jest takie miziaste, więc zaraz zobaczę, czy tutaj ktoś się skusi. Sprawdźmy to. Patrz, Stefcia. Schodzisz tu? Zobacz. Nowe. Hmm? Chodź. Chodź. Zobacz. Zobacz.
Kaloryferek lepszy. Ja ci tu chciałam pokazać takie nowe mięciusie. Mięciusie takie.
Tak kotki pomagają wieszać firanki.
No. Zejdziesz?
Jędruś?
O, chcę bardzo pomóc. O, dobra. Jest to wolne. Wszyscy tak jakoś pomagają, ale mimo wszystko... Ale se skoczę po drabinie. Ale zobaczcie, jak ładnie zrobiłam. Udekorowałam.
Pięknie. Może w przyszłym roku będziecie mogli poczuć ten zapach, jak nową technologię wprowadzą.
No, a pięknie pachnie, nie? Świeżutką taką po praniu.
Pięknie, no. Stefa ci ogonem pomaga.
No. Ona mnie mentalnie wspiera.
A mały gdzie poszedł? Tam jest.
Ja nie wiem.
Jędruś! Nie ma, poszedł sobie. Więdną ci ręce?
No, ale to nie jest tutaj tak źle, bo już gdyby te firanki były faktycznie tak ładnie układane, no to okej, ale one przez koty są wiecznie odsłonięte, tylko są taką dekoracją i pomocą, gdyby Stefa spadała z parapetu, to żeby miała się czym, gdzie złapać, czego złapać.
Ja cię wspieram. Żeby się owinęła.
Uff. Dobra, i nowe legowisko kupiłam kotkom dzisiaj na święta.
Aha.
No dobra, pachnie, to jest najważniejsze. Do końca. No dobrze, to co teraz zakupy?
Tak.
Okej.
Bo jestem tak zmęczony, że potem mi się nie będzie chciało.
No to jedźmy na te zakupy.
To jedźmy. No to ciao.
Jedziemy jeszcze na zakupy. Póki nie padniem. Kilka rzeczy trzeba kupić do pieczenia ciast. No i ogólnie załatwić kilka rzeczy, więc ostatnie zakupy.
Mam dobre światło w tym samochodzie.
No nie powiem, żeby jakoś bardzo było...
Zasłonisz mi lusterko, kochanie, zaraz będzie wypadek.
Przepraszam. Dobra, parkujemy i idziemy.
Jak ktoś tak nie robił, to niech pierwszy rzuci kamień.
Idziemy. Musimy być dzielni. W roboczych ciuchach, ledwo przytomny. Ale jeszcze głupawka jest.
Każdy mężczyźnie zostaje pierwiastek dziecka przez całe życie.
No niektórzy, no właśnie.
No, wasz słowa.
<laughs> Choinka! Dobra, najpierw Rossmann.
Za zakup hulajnogi, deskorolki oraz rolki.
Dobrze nam poszło, przynajmniej zdążyliśmy przed zamknięciem sklepu ostatecznie, bo tak już wszystko się pozamykało.
Tak wygląda jeżdżące 400 zł.
<laughs> Tak.
I prowadzący bezcenny.
Ale
Haha.
Stay. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happy you're here.
My winter wonderland. Oh, my winter wonderland. Oh, my winter wonderland.
Stefcia przybyła na swoje kalendarze i już mruczy. No dobra, damy jakiś smaczek, co? My tu mamy tak to pootwierane dziwnie. Tu to jest 22. Taki może być. Może być? Albo... No nie ma już co. 19? Jest puste. To tu Stefa 20. Tu. O, to będzie takie. Wsuwa. No. I dzisiaj 22. Teraz uwaga, dwa kotki są zainteresowane. Czerwona kropeczka. <laughs> I co? No widzisz, późna godzina i takie trochę leniwe te moje koty są. No nie gadaj, że wpadła już od razu pod... Ech, Jędrula. No i co zrobiłeś? Buch.
Dobry wieczór.
<laughs> Dobry wieczór. Wrócili z zakupów zmęczeni. Te szalone, dziwne odgłosy to Jędruś, który bawi się tą kuleczką. Sąsiedzi zwariują. Jędruś, jak ty tuptasz. <laughs> Chyba nie słyszycie tego, jak on odgłosy tu wydaje. Drapiemy jeszcze z nadzieją i idziemy spać, bo naprawdę dzisiaj to było szaleństwo, ale ty już masz wolne.
Wolne się zaczyna.
Ty już masz wolne.
Co znaczy ja już mam wolne?
No bo ja jeszcze nie mam wolnego. <laughs> Ale ty już możesz odpoczywać i trochę dłużej spać. Patatajka tu biega. To co, wygrajmy najpierw?
Mhm.
A potem tam sobie sucharem. Świetna jest ta kuleczka z tego kalendarza. Koci z klepką.
Jędruś! Dobra. Wygrajmy. Kupiłem mu dużo takich kuleczek, będzie szczęśliwym kotkiem.
Tak.
Dzisiaj mamy...
Niestety.
Tyle mamy.
Świeczkę za 300.
To niestety, ale... Nie ma gwiazdki. Nie, Mikołaja nie ma.
Słabizna. Słabizna.
Gwiazdki nie ma. No, nic nie ma. Nie mamy dzisiaj szczęścia. Jeszcze zostały nam 3 okienka i bonus. W tym Wigilię byśmy musieli jeszcze tego 25 zdrapać.
Mhm.
I bonus. No. Więc to tyle. Ja nie wiem dzisiaj, czy w ogóle cokolwiek z tego vlogmasa, czy mam materiał na to, żeby tego vlogmasa zmontować, ale no, mam nadzieję. Mam nadzieję, że tak. W sumie dzisiaj możemy odpowiedzieć, bo ja wczoraj chciałam odpowiedzieć na to pytanie, a zapomniałam o tym pytaniu. Nie przewinęło mi się w tych wszystkich waszych pytaniach. Wypadło z głowy.
Jakie pytanie?
I to pytanie brzmiało jakoś tak, że nie wiem, czy jakbyśmy wygrali, czy ogólnie, co byśmy zrobili, gdybyśmy mieli nagle tak dużo czasu.
Czas wolny tam było chyba określenie takie.
Coś takiego. No my byśmy przede wszystkim chcieli się dowiedzieć, jak to jest mieć ten czas wolny.
Co to jest czas wolny?
Co to jest takiego, nie? Doświadczyć tego przede wszystkim.
Tak mówiąc pół żartem, ale ja na pewno bym się wyspał.
No ja też bym się wyspała.
To 100%.
Bardzo bym chciała się wyspać. Przeczytałabym książkę z taką dziką przyjemnością. Poszłam do sklepu, bo oczywiście mam pełno nowych książek, bo ja uwielbiam kupować książki, tylko potem nie mam czasu ich czytać. Przerzuciłam się na audiobooki i ich słucham po prostu, ale z dziką przyjemnością kupiłabym sobie książkę i od razu bym wróciła do domu i bym ją całą przeczytała. Takie fantazje dzikie.
Tak.
To było fantastycznie. Wyspać się i tak jakby mieć czas, żeby calutki dzień poświęcić na książkę. Albo 2 dni nawet. Po prostu przeczytać całą książkę grubą, taką fajną. <laughs> Tyle do szczęścia trzeba. A ty oprócz wyspania się?
Pewnie coś bym sobie poporządkował, nie wiem, coś porobił. Nie wiem, porządek w narzędziach na przykład, albo nie wiem, konsolę sobie do gier kupiłem 2003 lata temu gdzieś na gwiazdkę. I nie wiem, ostatnie granie tam było rok temu, chyba 1 stycznia, bo to był ostatni czas wolny.
Mhm.
To jest straszne. Ale tak bym się zrelaksował, tak przemarnował czas wolny, powiedzmy. Czy tak w sensie, no bo na tym chyba to trochę polega, że masz czas wolny i go po prostu roztrwaniasz na takie mało pożyteczne rzeczy, powiedziałbym, które się zwą czasem relaksem, nie?
Ja nie wiem, czy gry są relaksujące.
Oj kotku, no ty nie grasz w gry, no...
Nie wiem. Ale wiesz, co bym zagrała? Bym zagrała.
Nie mam pojęcia.
Bym zagrała. Zagrałabym sobie w Simsy.
Żeby sobie przypomnieć...
Ogólnie jak słyszysz konsola i granie, to masz alergię.
No. Bardzo. Dla mnie to jest marnowanie czasu,
Nie powiem dlaczego, ale no po prostu...
Ale ogólnie marnowanie czasu, którego się nie ma, więc jest wiele innych pożytecznych.
No tak, ale rozmawiamy teraz hipotetycznie o tym, jakbyś...
No właśnie mi się to po prostu w głowie nie mieści, że to jest, że może się coś takiego dziać, że po prostu jest na to czas.
Ja tak kiedyś spędzałem czas. Tak kiedyś spędzałem czas.
To jest straszne. To jest naprawdę straszne.
Mhm.
Że można poświęcić czas na jakiś serial, żeby po prostu cały dzień leżeć i oglądać jakiś serial. Albo cokolwiek innego, co właśnie jest takim, no niby to jest relaksujące dla kogoś, nie? Na przykład takie oglądanie serialu, zatracenie się w tym całkowicie, albo przez 2-3 dni oglądanie kogoś innego, nie?
No tak. Życie życiem. Tak.
Ale no nie wiem, no w głowie mi się to nie mieści naprawdę, bo ja zawsze może polecieć jakiś serial w tle, ale ja i tak robię jeszcze 3 rzeczy naraz i tylko słucham w tle, więc naprawdę dla mnie to jest abstrakcja, ale gdybym miała jakiś czas na zmarnowanie, to może bym sobie zagrała w Simsy, żeby przypomnieć sobie, jak to było mieć 12 lat i mieć czas na takie coś, żeby zagrać sobie w Simsy i zbudować sobie dom na kodach.
No właśnie. Nagranie.
Bo bardziej to projektowanie oczywiście by mnie tam interesowało, tylko nie jakieś życie. <laughs> No, więc to byśmy tak zaszaleli. Ja przede wszystkim bym się wyspała i przeczytała książkę. Szaleństwo. Szaleństwo.
Wiesz, jak się nazywa wiedźma, która mieszka na pustyni?
Nie.
Sandwich.
No, słuchaj, jak ta pustynia, no. Ale fajne, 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 fajne.
Takie.
Podoba mi się, jak się wymieniacie tak z Michałem tymi sucharami w komentarzach.
Tak. Tak.
Tak tylko tak przeglądam i
Niektóre zapisuję. Niektóre zapisuję.
sprzedajesz pracę tak jak widzowie.
Jedne będą lepsze, inne gorsze. Najgorsze jest to, że nie wszystkie, w zasadzie te najlepsze nie nadają się, żeby mówić o nich tutaj.
No, nie można.
Więc może trzeba będzie jednak pójść.
Dzisiaj na zakupach Michał mówi, a mogę powiedzieć coś takiego? Ja mówię, <laughs> nie, absolutnie nie możesz. A to nie to, że wiecie, ja mam jakiś problem z tym, natomiast YouTube ma z tym problem, z używaniem niektórych słów, czy wymienianiem niektórych osób. I tak jak ja bardzo lubię czarny humor i sarkazm, no to też nie mogę tego używać za bardzo.
O kreskówkach można mówić?
W kreskówkach.
No?
Jak nie ma tam zakazanych słów w tym.
Ja nie wiem, sobie ściągnę chyba te zakazane słowa.
A to się cały czas zmienia, wiesz? To zależy, jaki jest trend.
Mhm. Wiesz, dlaczego Asterix nie wpuszczał Rzymian do wioski?
Nie.
Bo nie byli ubrani na galowo.
<laughs> Ja jestem za bardzo zmęczona.
Dwa sucharki wystarczą. To był mały bonus.
Wystarczą wam. Wystarczą wam. Bardzo dziękujemy. No dzisiaj to już wszystko. Jutro będzie sporo pichcenia. Z rodzicami będę robić makówki jak co roku. I będę coś piec i tu sprzątać, więc co?
Tak.
Gdzieś będziemy wychodzić jutro? Chyba nie.
No ja muszę wyjechać.
Znaczy ja będę wychodzić do rodziców na pewno. A ty tak, ty po swoich.
Ja wcześniej muszę ogarnąć parę swoich spraw, auta pojechać zmienić, dostawcze na parking, coś sprzątnąć, nie wiem, umyć chociaż to auto, żeby też jakoś sensownie wyglądało na święta. Chociaż to głupota, ale
No tak. Tak jak mycie okien na święta i tak zawsze jakoś tam.
sprawdzę najpierw pogodę.
Też ja jestem z siebie dumna, że tylko je tak poprzecierałam, wymieniłam firanki, wyczyściłam i nie przemęczyłam się tym.
No.
Umyję sobie, ale taki bunt, nie? Umyję sobie na przykład 27 okna i wszyscy będą zdziwieni.
Sąsiadki cię wyklną wszystkie.
No. Nie, one mnie lubią. Ja jestem fajną sąsiadką.
No pff. To zawsze tak jest.
Tylko Jędruś rozwala tutaj nam dom o 22:43, więc sąsiedzi tym tuptaniem na pewno będą zachwyceni.
Strasznie.
Ale no to mogłoby być, nie wiem, małe dziecko czy ktoś inny.
Stefa przyszła na łóżko.
Stefa już jedzie kłaść, więc my też chyba powinniśmy. Dziękujemy wam za oglądanie i do jutra.
Tak.
Pa! Proszę pana, ja mam takie jedno pytanie. Takie jedno pytanie. Jedno. Przytulić się, no. Ale zobacz, tu mamy dużą choinkę. I jakim cudem pod dużą choinką znalazła się taka mała choinka? Aha. I Gienek. To jest Gienek jeszcze z tamtego roku. Wygląda, jest po przejściach, ale dalej jest fajną zabawką. Natomiast ta choinka, to mnie ciekawi tutaj. Bo wydaje mi się, że ona stała tu. I teraz stoi tu. I co my z tym zrobimy? Nie przytulaj się do aparatu. To trzęsienie to Jędruś teraz, który chyba się czuje winny. No. Co z tą choinką? Co z tą choinką tu? Co z nią? He? O, Jędrula, Jędrula. Ta choinka ma stać tu. I z tego co pamiętam, tu jeszcze była druga. Gdzie ona jest? To jest zagadka. Gdzie jest choinka? Gdzie jest choinka? Myślę, że znajdziemy ją jutro. Pa!